Witamy Państwa w tegorocznych zawodach Formuły jeden. Jak Państwo widzicie, za mną stoi Turbo. Przygotowuje się już do y, wyścigu. Ale zanim zawodnicy zaczną rozgrzewać opony, to może krótki wywiad. Oto Turbo, tamtegoroczny zwycięzca wyścigu. Y, co pan myśli na temat tego wyścigu?
W zeszłym roku to była bułka z masłem, no wiecie. Każdy, każdy nie umie jeździć. No to kto może dorównać mistrzowi? Ten rok to wygrana partia. Koniec.
Widzimy więc, że Turbo jest pewny swojego zwycięstwa. Popatrzmy na widownię, ona jest chyba tego samego zdania.
Turbo! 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 Turbo!
Jesteś najlepszy, na pewno wygrasz.
Najlepszy, na pewno wygrasz! Turbo!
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 Jesteś najlepszy!
Jesteś najlepszy, na pewno to wygrasz!
Zawodnicy już zaczęli rozgrzewać opony, a widzę, że Turbo już też się przygotowuje do wyścigu i wyjeżdża.
Nic nie widzę! Przesuńcie się! Przesuńcie się! Nic nie widzę!
Turbo!
Przesuńcie się! Przesuńcie się!
Turbo!
Chyba muszę wejść na tor!
Co to jest? Kto ściągnął ten tor? Co? Mm.
Game over.
Co się stało?
Co się stało?
O nie!
Co się stało? O nie!
Turbo!
Wydarzył się wypadek!
Turbo!
Proszę zadzwonić!
Halo?
Szybko na pogotowie!
Halo, karetka, przyjedźcie na tor wyścigowy.
Co się stało? Co się stało?
Jo.
Co się stało?
Trzeba...
O, zobaczmy, czy jest przytomny. Dobrze, e, proszę mi pomóc. Proszę chwycić go za nogi. Musimy go szybko do karetki. Uwaga. Uwaga. Dobrze. Jedziemy.
Wydarzył się wielki wypadek, więc sędziowie stwierdzili, że przeniosą y, wielki wyścig na za dwa dni. Na razie stan zdrowia Turbo y, jest dość niestabilny, bo leży w śpiące, ale damy wam znać. Obserwujcie nasz kanał Sport T V. Witamy Państwa po dwóch dniach. Yy, z powodu przeniesionego wyścigu jest on dzisiaj, ale widzimy tutaj mega. Yy, następny zawodnik. Jak się pan czuje i co pan powie na temat tego, co się wydarzyło dwa dni temu?
No mnie jest przykro. No nawet nie wiem. Chciałam by się pościgać no, no, z Formułą jeden. Byłoby fajnie, a jak tak, to będę ma wygraną.
Dobrze, więc widzimy, że teraz Mega jest pewny swojej wygranej, ale czy wygra, tego dowiemy się później.
Mega, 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 mega! Musisz to wygrać, mega! Ojej.
Sercami publiczności zawładnął, więc zobaczymy, czy uda mu się zdobyć tor.
Zawodnicy już ruszyli, ale Mega wszystkich wyprzedza i dotrze do linii mety i przekracza linię mety i wygrywa!
Mega, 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 mega!
Oglądali Państwo zwycięstwo Megi. Jak się czujesz po swoim zwycięstwie?
No fajnie. Cieszę się. Życzę Turbo, żeby wyzdrowiał. Um, chcę z nim się pościgać. Turbo, turbo!
Dziękujemy i do następnego zobaczenia.
Cześć Pola, przyniosłam ci zupę.
Dzięki.
Jeszcze masz tu bluzę, żeby nie było ci zimno.
Dzięki.
A jak się pan czuje?
Mam załamanie. Po prostu dwa dni i już mega wygrywa. Dwa dni! Jak wrócę, puchar będzie mój i tylko mój.
Polecam panu przeczytać Biblię, bardzo fajna książka. A nie lepiej poprosić Boga, żeby pana wyzdrowiał?
Kogo?
Boga.
Kto to jest?
Modliliśmy się o Polę i jutro wraca do domu.
Mm. Fajnie.
Pan się powinien cieszyć, że w ogóle przeżył, bo to naprawdę jest ciężki wypadek. Trzeba dziękować Bogu. Bogu.
Wiesz, ile formulistów miało takie wypadki? Formuła jeden jest bardzo szybka, jest bardzo zabezpieczona. Jeżeli pięć samochodów spadnie na Formułę jeden, kierowca przeżyje. Także gdyby nie ta dziewczyna, która wybiegła mi na tor, to bym teraz mógł. Możecie się pomodlić. Proszę, pomódlcie się, żebym chociaż wyszedł z tego czegoś.
Ja widziałam, jak pan się turlał i tak wypadł pan na głowę. Cały zbór się o ciebie modlił, nawet Pola. I
Skoro wy nawet mnie nie znacie, po co byście się za mną modlili?
widziałam cię w telewizji.
Czyli modlicie się o każdego, komu się coś stało w telewizji. Co, skoro wy nawet nie odróżniacie Formuły jeden od zwykłego samochodu.
Bóg może zrobić wszystko.
Też się
Modliłaś się o mnie? Serio? Tak. Jeżeli ja wrócę na tor i wygram tą mega, to wtedy uwierzę w Pana Boga.
Ale Panu Bogu na ciebie zależy.
No to, no to niech mnie już wypuści z tego szpitala.
Trzeba się modlić.
Witamy Państwa po pół roku od wielkiego wypadku Turbo i wielkiego zwycięstwa Megi. Właśnie teraz będą się ścigać. Zobaczymy, czy Turbo wrócił do formy.
Mega, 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 mega!
Uwaga, została już ostatnia prosta do mety. Ciekawe, kto wygra. I wygrywa Turbo!
Gratuluję.
To chyba będzie ostatni wyścig.
No.
Witaj, Turbo, jak się czujesz po swoim zwycięstwie?
Dobrze, ale myślałam, że to będzie większa frajda. Czyli ostatni wyścig nie jest taki dobry jak pierwszy.
A co teraz pan zamierza zrobić?
Miałam obietnicę do spełnienia. Panu.
Jaką obietnicę?
Obiecałam Panu Bogu, jeżeli wygram ten wyścig, to się nawrócę. Także emerytura, koniec wyścigu.
I tak właśnie Państwo oglądali koniec wyścigów Turbo.
Dziękuję Ci, Boże, że wysłuchałeś moich modlitwy. Amen.
Dzień dobry.
Turbo, a co ty tu robisz?
Spełniam obietnicę.
Jakie obietnice?
No, obiecałam Panu Bogu, jak wygram, to się nawracam.
Wiedziałam, Pan Bóg jest najlepszy.
No coś w tym jest.
Niech alleluja Bogu brzmi.
Lat, dziesięć lat później.
I tak oto Dawid pokonał Goliata. Tak samo jak Pan Bóg pokonuje wszystkie choroby. Pokonu... Nawet gdy zasnąłeś, po dwóch dniach możesz się obudzić. Nawet na przykładzie mnie. Po wypadku dwa dni, śpiączka, koniec. No i co to będzie? I śpiewanko. A teraz wstajmy, zaśpiewajmy. Godzien jesteś. Godzien jesteś, godzien jesteś przyjąć Amen.
Pastorze, piękne kazanie.
No a kto by wiedział, co byśmy robili po dziesięciu latach naszego wyścigu? Żegnam.